Uśmiechnięta koalicja nie radzi sobie z wyborczą klęską, a czerwona kartka dla rządu Tuska i wybór Karola Nawrockiego na prezydenta Polski powoduje wzmożone ataki na wolne od władzy media. Do Fundacji Niezależne Media wpłynęło policyjne pismo, które wypełnione po brzegi błędami formalnymi świadczy o rządowej panice. Ataki służb nadzorowanych przez rząd Tuska wzmacniają celebryci lewicy, których internetowe wynurzenia świadczą o jednym. Zbliża się totalny koniec monowładzy kartelu trzeciej R P. Michał Solarz.
Zwyciężyliśmy!
Po wyborczej klęsce Tusk chce zniszczyć media niezależne od władzy. Wykorzystuje służby, wszystkie siły i środki, którymi jeszcze dysponuje, by inwigilować, zastraszać i cenzurować.
Nie ma już na co czekać. Ruszymy z robotą bez względu na okoliczności.
Fundacja Niezależne Media otrzymała policyjne pismo z wezwaniem, by przekazać informacje na temat swojej działalności.
Proszę o przesłanie dokumentacji dotyczącej rozdysponowania wydatkowania środków uzyskanych od Fundacji Niezależna Media po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Odpowiedź proszę o przesłanie w ciągu trzech dni od otrzymania pisma.
Pismo z Komendy Rejonowej w Warszawie świadczy o totalnym chaosie w szeregach Tuska, który w sposób bezprawny wykorzystuje struktury państwa do ataków na ślepo. W odpowiedzi prawników fundacji czytamy o licznych nieprawidłowościach, brakach formalnych, co nasuwa jedną myśl. Tusk w panice.
Nie wskazano, w jakim charakterze Niezależne Wydawnictwo Polskie Spółka z o o, tudzież osoby reprezentujące tę spółkę, miałyby wystąpić w ramach toczącego się postępowania, co pociąga za sobą brak stosownych pouczeń o prawach przysługujących rzeczonemu podmiotowi i osobom uprawnionym do reprezentacji.
Odpowiedź na policyjne pismo obnaża też braki potęgowane stresem obecnej władzy, która w nerwach przeoczyła istotne wymogi formalne. Tylko wypadki niecierpiące zwłoki są podstawą do tego typu policyjnych żądań. Tu ich nie ma, a co za tym idzie, z wnioskiem może wystąpić sąd lub prokurator, czego waląca się władza Tuska, niecierpiąca zwłoki w próbie bezprawnego likwidowania wolnych mediów, mogła nie dostrzec. Tym bardziej, że bezprawie w snach Tuska miał przyklepać prezydent Trzaskowski.
A tutaj <laughs> się mleko rozlało. Nagle okazuje się, że uruchomili pewną machinę. Tych działań było bardzo dużo. Wiemy o dziesiątkach tego typu działań uruchomionych w ciągu kilkudziesięciu godzin przed wyborami, których skutki widzimy teraz już po wyborach, ale które miały przede wszystkim uderzyć w Republikę, w nasze wspierające nas media, zaplecze finansowe, fundacje. No, ktoś miał pomysł na domknięcie systemu działaniami policyjnymi.
W paniczny obraz wkleja się cenzorskie oczekiwanie plejady publicystów, celebrytów lewicowo-liberalnej sceny. Na myśl przychodzi dziś pytanie, jak połączyć środę z piątkiem. Okazuje się, że nie trudno znaleźć wspólny mianownik. Tomasz Piątek, autor dla Wyborczej, już udowodnił, że nie w smak mu widownia największej stacji informacyjnej w Polsce i marzy mu się demokracja wojenna,
Także przy próbującym blokować dobre zmiany prezydencie.
połączona z wjazdem cenzury po całości.
Mamy wojnę. I kiedy jest wojna, to e, robi się pewne rzeczy, których się w czasie pokoju nie robi. E, na przykład wojna usprawiedliwia e, cenzurę.
Teraz Środa Magdalena, która bez wątpienia pozazdrościła Piątkowi pomysłu na prowokację, postanowiła zaistnieć w Republice, doceniając skalę oglądalności stacji i sukcesy, których nie spodziewał się Tusk i salon medialny trzeciej R P. Nie ma problemu, ma pani swoje pięć minut. W wynurzeniach sprzed lat Środa nie stroniła od filozofii absurdu, którego to nurtu wybitną przedstawicielką jest. Twierdziła, że
Nie mamy ani jednej cechy, ani jednej, ani genetycznej, ani fizjologicznej, ani medycznej, która by jednoznacznie przestrzegała, która by jednoznacznie decydowała, kto jest kobietą, a kto jest mężczyzną.
by napawać nas utopijną wizją świata.
Każdy mundur mnie napawa odrazą, bo napawa mnie odrazą w ogóle jakaś taka usztywniona masowość.
Ja proponuję teraz na cześć pierwszej damy. Gosia, Goś!
Dziś po zwycięstwie, czyli klęsce Trzaskowskiego i projektu Tuska, filozoficznie jątrzy i podjudza, wykorzystując media społecznościowe, nawołuje do nienawiści i kreuje rzeczywistość, twierdząc, że coś słyszała, kupując ziemniaki w warzywniaku.
Sklep w małym miasteczku i rozmowa dwóch panów. Nie obejdzie się bez rozlewu krwi. Niemcy wydały kilkadziesiąt miliardów euro, żeby wygrał Trzaskowski, a PiS domagało się nędznych milionów w ramach repatriacji i co? Nie, nie obejdzie się bez rozlewu krwi. Wydajemy miliardy na Ukraińców, którzy nie płacą podatków i rozkradają Polskę. Są piątą kolumną. Tak, nie obejdzie się bez rozlewu krwi. Trzeba strzelać w obronie polskości. Ci panowie to fani telewizji Republika. Czy ktoś mógłby coś z tą stacją zrobić?
Te mityczne pyry uśmiechniętej Polski w połączeniu z niebywałą pamięcią Magdaleny Środy do wiernego cytowania, tak długiej wymiany zdań, nie pozostały bez komentarza.
Powinna być pani pociągnięta do odpowiedzialności za szerzenie nienawiści i manipulacji. Czy ktokolwiek z tak zwanych demokratów słyszał o wolności słowa? Wy potraficie jedno – kneblować ludziom usta.
To zależy. Profesor Środa pozwalała w przeszłości na swobodne wypowiedzi. Przecież konsekwentnie milczała, gdy podczas kampusu Trzaskowskiego za niemieckie euro omamiona młodzież bujała się do ruskiej pieśni przy D J-ach Szłapce i Nitrasie, zwanych ministrami.
Mamy coś dla was specjalnego.
Nie przeszkadzało pani profesor Środzie, gdy podczas marszu miliona naklejonych serc dla Tuska uczestnicy wykrzykiwali pełne miłości odezwy do bliźnich.
Nie cierpię was! Nienawidzę! Nienawidzę! Nienawidzę!
Wypdala się PiS, tak.
Zajebać, pamiętasz?
Kaczora! Po co nam się tu pcha?
Wal się, frajerze.
Dać PiS!
O jest. Dobra, dobra. PiS i Konfederację! I Kaczora jednego! Z wami i z waszą dyktaturą!
Środa wie, co w warzywniaku podobno gadali. Ma zdanie i to najważniejsze. Podziela je z aktorem, człowiekiem kina, scenicznych desek i szeroko pojętej kultury, który nawoływał.
Już zrozumiesz, komu trzeba p***olić. I nie zważać na nic.
Więc wtedy można było. Dziś Tusk, policja, A B W, celebryci lewicy, profesorowie filozofii absurdu i wszyscy lewaccy antyświęci są w szoku.
Drodzy Państwo, zwyciężyliśmy. Chociaż myślę, że do języka polskiego i do języka polskiej polityki wejdzie to słowo.
Stąd hejt, policyjne pisma, stąd próba przedstawienia dziennikarzy Republiki w jak najgorszym świetle.
To są właśnie te elementy mające zamknąć nam usta, wyłączyć wtyczkę od prądu, wyłączyć wtyczkę od finansów, od pieniędzy, no bo wiadomo, no przecież jeśli odetnie się od pieniędzy medium, no wówczas to medium nie istnieje, ale my na szczęście mamy naszych widzów. Nasi widzowie gwarantują nam niezależność.
Dobrą robotę robicie.
Niezależność od furii Tuska, który w oczekiwaniu na koniec swojej władzy zamiast obiecanych reform obdarza Polaków konkretami nienawiści.
Oni nie znoszą jakiejkolwiek alternatywy w debacie. Oni uważają, że skoro e, ich poglądy są słuszne, to ktoś, kto ma niesłuszne, nie ma prawa do debaty. E, I przez to, że są tak bardzo słuszni, to sądzą, że mogą używać do zatkania ust policji, urzędów skarbowych, e, wszelkich środków, którymi dysponuje e, państwo. No ale to jest koniec tej liberalnej lewicy, bo jaka ona będzie liberalna, jeśli jej podstawową cechą jest cenzura?
Już jutro sprawdzian sejmowej arytmetyki. Dowiemy się, czy rząd Tuska z czerwoną kartką nadal będzie trwał.
Ludzie w Polsce będą mieli więcej w kieszeni, będzie taniej w polskich sklepach.
Czy jednak nie otrzyma wotum zaufania i czeka nas nowe rozdanie jako odpowiedź dla zawiedzionych.
Weźmy.